Z dniem 1 maja wprowadzamy do użytkowania system powiadamiania za pomocą SMS-ów. Mieszkańcy miasta mający problemy z komunikowaniem się głosowym będą mogli przesyłać do nas wiadomości tekstowe na numer 609 986 986. Ma to usprawnić kontakt z osobami, które mają problemy z wymową, czy to po wylewie, czy po innych schorzeniach, czy też po prostu są głuche lub nieme, czy mają jakieś problemy z komunikowaniem. Ten system wprowadzamy na razie tylko dla tych osób z tą myślą, żeby w przyszłości rozszerzyć i umożliwić dostęp, możliwość komunikowania się przez wszystkich innych użytkowników sieci telefonii komórkowej. Na dzień dzisiejszy chcemy zachęcić ludzi, żeby korzystali z tej możliwości i myślę, że to pomoże, bo mieliśmy ostatnio takie przypadki, że dzwoniły osoby na numer alarmowy 986 i mieliśmy problem z porozumieniem się z tymi osobami. Także z tych doświadczeń stwierdziliśmy, po tych doświadczeniach stwierdziliśmy, że warto po prostu wprowadzić takie rozwiązanie. Podać dane jakieś szczegółowe, w zależności już. A ta jest najlepsza tutaj. Ta jest.
To działa w dosyć bardzo prosty sposób. Na monitorze otrzymuję informację poprzez, tak jak wcześniej było widoczne, czerwony sygnałek, który informuje o przyjściu SMS-a, więc go otwieram, odczytuję zawartość tego SMS-a. Mam możliwość odpisania osobie, która zgłaszała tę interwencję, w jaki sposób została załatwiona ta interwencja, ewentualnie dopytać, jeżeli czegoś powiedzmy nie wiemy na temat tej interwencji. Mogę napisać dla zgłaszającego, co należy dodać, że prawidłowo została załatwiona ta interwencja, a na koniec interwencji mam możliwość odpisania, w jaki sposób załatwiona sprawa zgłoszona przez mieszkańca miasta. Jest to na tyle dobre, że osoby z wadą mowy lub osoby niemówiące mogą się z nami w prosty sposób skontaktować i my możemy im udzielić pomocy. Do tego zresztą jesteśmy.